Przez większość mojego życia każdy mój poranek wyglądał jak poranek takiej normalnej osoby, czyli po prostu wstałem, czy tak przetarłem swoje oczy, no i jak to normalna osoba by zrobiła, po prostu wziąłem swój telefon i zacząłem scrollować. Po prostu wziąłem i zacząłem tak jeździć, jak wszyscy. Zacząłem oglądać pornografię, zacząłem walić konia. Dosłownie byłem w stanie zwalić sobie 3-4 razy dziennie i nawet było to w dniach, w których szedłem do szkoły. Wyobraźcie sobie, że wstawałem kiedyś o 5 rano, żeby oglądać TikToka i od razu jakby otworzyłem swoje oczy i od razu wziąłem swój telefon i zacząłem tak kurwa, jak jakiś zombiak. Są ludzie na świecie, którzy twierdzą, że sprawdzanie swojego telefonu z samego rana jest okej. Ale w jaki niby sposób to kompletnie niszczy twój dzień? Nie wiem, czy kiedykolwiek mieliście tak, że sprawdziliście swój telefon z samego rana i wasz dzień był taki rozproszony, taki powolny, jakby to powiedzieć. I czuliście się tacy, czułeś, że miałeś gorszy dzień. Czułeś, że masz taki powolny dzień. I nie było to najlepsze uczucie. Wiesz, że możesz czuć się lepiej. Więc w jaki niby sposób sprawdzanie swojego telefonu z samego rana jest okej? Żaden. Porównajcie osobę, która z samego rana sprawdza swój telefon, a osobę, która wstaje, odsłania swoje zasłony i dostaje światło słoneczne z swoich oczu. Która osoba jest szczęśliwsza? Oczywiście, że ta druga. Cały ten niepokój. Wyobraźcie sobie, budzicie się, sekunda, w której się budzicie, od razu sprawdzacie swój telefon i widzicie, że ktoś na przykład wysłał wam SMS-a, że coś się stało. Co się wtedy dzieje? Cały wasz dzień jest rozjebany przez tą jedną wiadomość, przez to, że sprawdziliście swój telefon. Dlaczego rujnowałbyś swój dzień, robiąc takie coś? Przecież to nie ma sensu. Dlaczego byś to robił? My wiemy, że to jest dla nas złe. Wiemy, że nie powinniśmy tego robić. I dlatego jesteśmy tutaj, żeby faktycznie to przestać robić. Więc muszę ci pogratulować za to, że faktycznie podjąłeś jakieś działanie i zaczynasz coś robić z tym. Żeby faktycznie przestać sprawdzać ten telefon i mieć o wiele lepszy dzień, o wiele czuć się lepiej podczas swojego dnia. Więc gratuluję ci za to, że faktycznie podejmujesz działanie. Więc teraz jak faktycznie możemy przestać sprawdzać ten telefon z samego rana?
Myślę, że są trzy rzeczy, których potrzebujemy. Tak właściwie dwie, ale jedna jest w sumie taka łatwiejsza, myślę, <laughs> więc możemy, opowiem od razu tą łatwiejszą, możemy albo wynieść swój telefon z pokoju i musimy mieć albo siłę woli i uważność. Więc na początku powiem o wynoszeniu swojego telefonu z pokoju. Najprawdopodobniej go nawet nie potrzebujecie w swoim pokoju, bo ja nawet używam takiego budzika, który udaje takie słońce, że po prostu tak jakby wschodzi, więc mi jest kompletnie niepotrzebny telefon w moim pokoju, ale nie sprawdzam go z samego rana. Mam po prostu tyle szacunku dla samego siebie, żeby tego nie sprawdzać. No ale ci normalni ludzie nie mają. Ty wiesz, że gdy sprawdzisz swój telefon z samego rana, to po prostu nie masz szacunku dla samego siebie. Ja o tym wiem, my o tym wiemy. Ale ci normalni ludzie tego nie wiedzą. O tym nie wiedzą i twierdzą, że to jest okej. W jaki niby sposób? Nie jest to okej. Więc najprawdopodobniej nie potrzebujesz nawet swojego telefonu w swojej sypialni. Jeżeli potrzebujesz budzika, to polecam po prostu wziąć jakiś stary telefon i na nim ustawić budzik. Wiecie, sprawdźcie, czy to działa wszystko, ustawcie na przykład za minutę, czy coś takiego i sprawdźcie. Ale jeżeli działa, weźcie, tutaj go połóżcie i po prostu miejcie ten stary telefon zamiast swojego, nie? A swój wynieście z pokoju gdzieś kompletnie. Może podłączcie go na dole w swoim domu, czy coś. To naprawdę by pomogło, bo zazwyczaj, gdy sprawdzasz swój telefon z samego rana albo w ogóle go sprawdzasz, to nie robisz tego świadomie. Robisz to tak, jakby to powiedzieć, bezumyślnie. Po prostu ja zauważyłem u siebie, że na przykład jak stałem i tak sobie myślałem, to nagle wziąłem swój telefon, odpaliłem go, wyłączyłem tryb samolotowy, włączyłem dane komórkowe, włączyłem Messengera, sprawdziłem Messengera, wyłączyłem to, włączyłem tryb samolotowy i znowu schowałem telefon. I zrobiłem to 3 razy w ciągu jakichś 5 minut i dopiero po trzecim razie sobie zdałem z tego sprawę, nie? Więc myślę, że naprawdę ludzie, którzy sprawdzają swój telefon, robią to tak bezumyślnie i kompletnie nie myślą nad tym, czy sprawdzają swój telefon, czy nie. Więc musisz zacząć być bardziej uważnym. Teraz, jak faktycznie będziesz bardziej uważnym? Poprzez medytację, poprzez faktycznie tak jakby poprzez życie życiem po prostu. Bo gdy będziesz traktował każdy moment jak coś pięknego, jak coś, co jest naprawdę piękne, że zajęło to 13,8 miliarda lat, żeby ten moment tutaj był. Więc gdy zaczniesz traktować wszystko, jakby było piękne i no to wtedy nie potrzebujesz niczego innego tak właściwie. Nie potrzebujesz tego, żeby sprawdzić swój telefon czy coś. Nie potrzebujesz tego rujnować, bo po prostu twierdzisz, że każdy moment jest piękny. Więc myślę, że to jest jedna z rzeczy, która by bardzo pomogła, ale szczególnie jakaś medytacja, coś w tym stylu, to naprawdę bardzo, bardzo pomoże. Mam pełno filmików o tym, jak zacząć medytować, więc możesz po prostu wejść na mój kanał i tam zobaczyć to. Myślę, że to naprawdę by Ci pomogło. Medytacja jest naprawdę jedną z najlepszych rzeczy, jaką możesz zrobić dla swojego zdrowia psychicznego i w ogóle dla swojego życia. Medytacja poprawi dosłownie każdy aspekt twojego życia, nieważne co to jest. Po prostu medytacja jest fantastyczna. Pomoże ci nawet nie sprawdzać twojego telefonu z rana. Pomyśl sobie. Medytacja pomaga ci w skupieniu, we wszystkim i jeszcze w niesprawdzaniu swojego telefonu z rana, więc to jest naprawdę coś bardzo dobrego. Więc po prostu bycie uważnym jest bardzo, bardzo ważne, ale to niestety samo nie wystarczy. Wiadomo, pomoże, ale nie wystarczy. Chodzi też o to, żeby mieć siłę woli, czyli po prostu umiejętność opierania się tym złym nawykom. Czyli po prostu załóżmy, że chcecie sprawdzić ten telefon, ale opieracie się temu pożądaniu, sprawdzeniu tego telefonu. To jest właśnie używanie siły woli. Więc jak się buduje siłę woli? Bierzecie to, od czego jesteście tacy uzależnieni, czyli na przykład jakieś śmieciowe jedzenie, gra wideo, telefon czy coś takiego i po prostu patrzycie na to i myślicie sobie, dlaczego to ma nade mną kontrolę. Bierzecie swój dziennik i zaczynacie pisać, czemu to ma nade mną kontrolę, dlaczego chcę obejrzeć ten film, dlaczego chcę zagrać w tą grę, po co. Więc to jest naprawdę coś świetnego, co możecie dla siebie zrobić, po prostu trenować tą siłę woli i tak jakby pokazać sobie, że jesteście lepsi niż to, że macie tak jakby kontrolę nad tym, co robicie, a to nie tak, że kontroluje to was, nie? Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo silne, ta siła woli. I gdy to zbudujecie, to bez uważności nie ma siły woli. No bo pomyślcie sobie, nie jesteście w stanie użyć siły woli, gdy nie jesteście uważni. No bo gdy po prostu bierzecie swój telefon tak jakby, no to nie jesteście uważni, no a gdy nie jesteście uważni, nie jesteście w stanie temu się oprzeć, prawda? Więc po prostu, co ja bym polecał zrobić, to zacząć trenować siłę woli, oczywiście zacząć medytować, bo to naprawdę pomaga, ale też po prostu wynieść ten telefon z pokoju, użyć jakiegoś starego albo po prostu użyć jakiegoś cyfrowego budzika, jeżeli możecie. Nie potrzebujecie swojego telefonu przy swoim łóżku. Możecie go dać nawet na drugi koniec pokoju, to też pomoże i przypomni wam, że aha, miałem go nie sprawdzać z samego rana, okej. Albo możecie nawet, nie wiem, jeżeli go potrzebujecie naprawdę, nie macie jakiegoś starego czy coś, to po prostu przyklejcie na nim kartkę <laughs> nie sprawdzać, czy coś takiego. I myślę, że to naprawdę pomogło, bo takie przypominanie sobie o tym, żeby tego faktycznie telefonu nie sprawdzać, by pomogło. Ustawienie tego na drugim końcu pokoju czy coś, to naprawdę wam pomoże. Więc Mam nadzieję, że weźmiecie tą poradę. Jeżeli tak, to gwarantuję ci, że to prowadzi do lepszego życia. Po prostu wyobraź sobie siebie, który wstaje i nie sprawdza swojego telefonu. Patrzy na swój telefon, myśli sobie, nie, już nie masz nade mną kontroli, już nie będziesz kontrolował mojego życia. Idziesz do swojego okna, odsłaniasz swoje zasłony, otwierasz swoje okno na oścież i patrzysz na ten piękny świat tak uważnie. Jesteś obecny w tym momencie. I czujesz się szczęśliwy, czujesz się faktycznie fantastycznie. I czujesz, że żyjesz. Ale to tylko wtedy, jeżeli weźmiesz tą poradę i faktycznie ją zastosujesz. Bo inaczej dalej będziesz leżał automatycznie jak robot, jak jakiś zombiak, będziesz brał swój telefon, jakbyś był dosłownie jakimś bezmózgiem. Będziesz brał swój telefon, zaczął scrollować. I po prostu będziesz żył tym życiem, gdzie wstajesz, walisz konia 3-4 razy dziennie i masz dość swojego życia, nie chce ci się żyć. Masz obok swojego łóżka papier toaletowy, bo już nie obchodzi się to. Po prostu chciałbym, żeby więcej osób było szczęśliwych. Więc mam nadzieję, że weźmiesz tą poradę i faktycznie ją zastosujesz w samego siebie. Także no, to było dzisiaj na tyle. Jak chcesz, możesz bić na Discorda, tam masz pierwszy link na dole. Jakbyś był zainteresowany coachingiem, takim 1 na 1, to mam taki pakiet coachingowy i w drugim linkiem na dole możesz się umówić ze mną na spotkanie i wtedy ci o tym wszystkim opowiem, jak to wygląda, nie? Także no. Pamiętaj, mężczyzna podbija świat poprzez podbijanie samego siebie.